Co mamy?
Dzień dziewiąty. Foraging 50 golda, fishing 300 golda, mining 500, other ten 30. No, rubiny znalazłem w skarbie złowienia. Z fishingu najwięcej z halibuta. Złota gwiazdka wpadła.
W sumie taka rundka 10 dni chyba jest akurat, nie? Żeby sobie pograć jeden wieczór.
No spokojnie. O, jest, mamy go. Jest, see this cat.
Co mamy, co mamy?
Widzisz tego słodziaka?
Nie.
Nie widzisz?
Nie.
Jak nazwiemy kota? Bo dostałem właśnie kota.
Jaki kolor?
No, rudy.
No to ja bym go nazwała Geralt.
I zostanie Geralt.
Tak. Ale ja go nie widzę na razie. Pewnie jest w tej planszetce, nie?
Tak, ponieważ ja jestem hostem, to ja jakby go dostaję i tutaj tą główny quest, ale teraz będziesz go widziała.
Słyszę go. To wracam, bo już poszłam dalej.
I on gdzieś tutaj łazi, tylko ja nie wiem gdzie. Gdzieś tu jest. Generalnie to jest miska i można mu wlewać wodę do miski po prawej.
No widziałam, zastanawiałam się, po co tam jest ta miska z wodą.
Nie wiem, co daje podlewanie mu miski, chyba nic, chociaż może się to zmieniło.
Idę zbierać, bo kotka zobaczę przy okazji. Wiem, że na pewno jest słodziaszny i w ogóle, ale...
On się gdzieś tu schował, tylko nie wiem gdzie. O, u mnie w domku śpi, <laughs> jaki słodziak.
On tam gdzieś... Nie no, ja sobie muszę sama zacząć swoją własną grę, bo też chcę piciusia.
O tak, mamy ziemniaczki do zebrania, teraz ja sobie pozbieram. O, ty już masz wyższy level farmingu pewnie.
Ja już się takimi rzeczami jak zbieranie ziemniaków nie zajmuję. Ja zbieram, wiesz, złoto i te sprawy.
Złoto, rubiny i diamenty.
Złote ziemniaki.
Ja mam srebrnego ziemniaka. Ale to tylko halucynacja i śmierdzi do żywienia. Tak naprawdę to kamień.
Dokładnie.
Już nam się grządki powoli kończą. Wszystko wyzbieraliśmy. Ziemniaki są spoko, bo one dają 25 energii, nie? I można je też trzymać właśnie w skrzynce na jakieś wyprawy.
No więc ogólnie to wydałam te 300 drewna, naprawiłam ten pomost i mam sea urchin
No.
i korale. I co z tym zrobić? Sprzedać? Czy to się na coś przyda?
Myślę, że na razie sprzedawać, bo to się...
To się tam będzie pojawiać, tak?
Codziennie coś. Lub nic.
Teraz tak, jak mamy na przykład to drewno, ja ścinam i jak na przykład mamy te nasionka, to je sadzić z drzew?
Automatycznie się tutaj robią takie, te widzisz, posadzone są niektóre. Z automatu się sadzą.
Czyli nie trzeba.
Nie trzeba, jest jeszcze dużo drzewek. Jak będzie brakowało, to wtedy będziemy się martwić sadzeniem. Myślę, że na razie chcemy wyczyścić tą planszę.
Niech parę zostawiło.
Nasionka warto trzymać. Jak masz trzy rodzaje, czyli acorn, maple seed i cone, to możesz skrafcić baton. A chyba mamy wszystko. Mamy. To możesz baton. A baton regeneruje ci 45 ten. Jest dobry na wyprawy.
No to się wypróbuję zaraz.
Dobra, to idziemy spaciu. No i jak się już przeliczy hajs, czyli kończymy dzień 10. O kurde, z farmingu, patrz. 900 golda. Za ziemniory.
Money, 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 money.
Dużo zebrałaś, patrz, kurde, ile pieniędzy zebrałaś. Korale ile dały. Sea Urchin. 160.
Mhm.
Dużo. Zebrałaś rybki. Rybki ja złowiłem, no to też nie za wiele.
Ja nie umiem jeszcze. <laughs> To się poćwiczę.
Nauczysz się. Earth Crystal, Amet. No to najwięcej ty zebrałaś z foragingu, ze zbieractwa tam, nie? 2,5 tysiąca golda.
Oh yeah.
No to jutro myślę możemy poszaleć, a na razie dajemy OK. No, to jest 11 dzień, więc wydaje mi się, że najwyższy czas rozwinąć troszkę skrzydła, zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Mamy 4100, tak jak widzieliście poprzednio, całkiem nieźle nam idzie, więc fajnie by było też podskilować. Ja tu od razu sprawdzam maila. Dostałem jakieś ciasteczka. Generalnie jaki mamy plan na dzisiaj? 11 dzień. Chyba no trzeba zacząć od profilaktyki, nie? Czyli jakieś podlewanko. Masz jakieś propozycje, pomysły?
Podlewanko, zbieranko, sprzedawanko, sianko.
No, a coś więcej?
Takie standardowe.
Jakieś sianko.
No jak coś będzie pozbierane, to można posadzić, nie? Posiać.
Ej, tutaj mam jakiegoś questa od Robin, że ona zgubiła topór i da 250 golda za znalezienie. Spoko. Robin Lost Axe. Cutting Wood South of Marin's Ranch, czyli musimy się przejść na południe od jej ranch. Jak to było tłumaczone? Nie pamiętam.
Rancho.
Rancho, jak będzie.
Farma.
Pamiętaj, żeby prawym na kitka klikać, bo serduszko potrzebne jest mu. Nie wiem, co to daje, ale coś tam daje.
Jedna. <laughs> Kartofel.
Będzie z tego sałatka. Nie, no generalnie monotonia jak to monotonia. Ja zawsze będę starał się przycinać to na materiałach na YouTubie. Bo po co? Co to komu pokazywać, że sobie tam podlewamy. Coś więcej tam no na pewno się pojawi, nie? Tak planuję 15-10 minutowe materiały i myślę, że to na spokojnie ludzi będzie zadowalało. Ej, tu na dole zapominamy o tym, o tych beansach. One tu rosną cały czas, a nie były podlewane. Ja poprzednio też ich nie podlałem.
No, tragedia.
A to, co widzisz, to zielone, to jest bardzo cenna rzecz.
Co z tym robi?
Jak będziemy mieli możliwość posadzenia budynków, tam gdzie są krowy, konie, kozy, nie pamiętam co tam jeszcze było, to one to jedzą i nie trzeba ich karmić. Więc warto właśnie, jak posadzisz jeden taki krzaczor, to on się potem rośnie i rośnie i rośnie, nie? I się rozplenia. 15 a 20. Czemu 15 a 20? Wiesz co, ja bym się przyszedł do kopalni. Mam całkiem sporo energii, a nie mam żadnych rybek, które mógłbym zjeść.
I mam ten, podejdź do mnie, to dam ci lika.
O, fajnie.
A ja idę poćwiczyć łowienie. Znaczy w skrzyni mam, nie? To sobie weź, ile potrzebujesz.
Dobra, to musisz zamknąć. O, widzę, tutaj sobie postawiłaś lampki.
Nie bierz wszystkiego, też sobie do łowienia wezmę coś, bo nie wiem, ile dzisiaj zużyję. Już dużo złowione.
Wziąłem dwie sztuki, wiesz, bo idę tam się bić i to mi się dużo przyda. Jest pierwsza, więc nie wiem, jak mi się uda z czasem, ale dobra, powalczymy. To w takim razie zabieram ze sobą bez motyki, chociaż motyka byłaby spoko, ale nie, wędkę zostawiamy, lika bierzemy, watering can, axe i jeszcze pickaxe jest mi potrzebny, to. Organize. I u mnie w ekwipunku też powinno być organize. No i idę na wyprawę, więc ciebie zostawiam sobie samej, a ja idę walczyć w kopalni. Może po drodze uda mi się znaleźć jakieś ciekawsze rzeczy, nie wiem. Czasami tutaj rosną jakieś właśnie liki czy inne tam kwiotki, które będę w stanie zjeść i sobie zregeneruję troszkę energii. Mam 140 na 270, całkiem niedużo. Niemniej jednak uważam, że powinno mi wystarczyć na zejście z poziomu 5 do 10. Zaryzykujemy. Jak nie, to chociaż zbiorę troszkę copper ore, które też wykorzystamy na dalszy rozwój postaci, bo jak pamiętamy, copper ore będzie nam go po prostu bardzo dużo potrzebnego. Trzecia, troszkę za późno wszedłem do kopalni, jest już późna godzina. Nie, nie, nie tu, nie tu. Leave the mine. I wchodzimy sobie na piąte piętero. No i tutaj co? Bijemy się czy będzie? Musimy się bić. Już mnie dziabnął. Już mnie dziabnął.
Jeszcze słabo bije, więc to jest takie no dosyć ciężkie. O, udało się. I od razu jest zejście, to lubię. Może nam się uda nawet dzisiaj do 10, jak to tak fajnie wygląda. Sporo copper oru. Zbieramy, zbieramy. Bugmity też się przydadzą na zanętę. Jak się ma zanętę, to wiadomo, od razu lepiej się łowi, szybciej, lepsze sztuki. No i też ma się szansę na legendarne rybki. O ile się wie gdzie i kiedy można je łowić. A co to jest? Green Algae. Siemano Gartak, co tam? Tak, ja będę to nagrywał i potem sobie to potnę. Potnę ten materiał, wrzucę jego gdzieś na YouTube'a i będzie druga seria w wersji koopowej. Ale same streamy... Kurde, ale mi gryzie. Same streamy są takie, no że tak powiem, całościowe, nie? Czyli to, co się dzieje, no to widzicie, a ja skracam materiały, nie tak było wcześniej, że tyle tego nawrzucałem po 20 minut i ja sprawdzałem statystyki po prostu i to wygląda tak, że no do 8 minut jeszcze tam ludzie oglądają, nie? Więc im dłużej, to tym gorzej. Jeśli chodzi o ilość w ogóle subskrypcji, to też jest taka trochę lipa, bo 92%, i to też nawet na odcinku wrzucę, 92% osób, które mnie oglądają, nie mają subskrypcji. To znaczy, że jeżeli 8% mnie ogląda, a jest to 900 subskrypcji na YouTubie, to znaczy, że gdyby mnie wszyscy zasubowali, to w tym momencie miałbym koło 11 tysięcy, no 10 300 licząc, 10 300 subskrypcji już bym miał. Tak więc podziękujcie śmiało tym, którzy nie chcą subować, bo im się nudzi. Są leniwi, żeby kliknąć guzik. Dobra, jeszcze tu mamy małą rybkę do zabicia. No to mów, zostawcie suba i lajka. Nie no. Raz tam na jakiś czas może wspomnę, nie? Żeby zachęcić troszkę tam, podjudzić ludzi, żeby tam no, zostawili tą łapkę, ale generalnie to jest to co odcinek będę mówił, cześć, jestem Patryk Raven, no generalnie jest lipa, więc zostaw suba, a tak w sumie wszedłeś, to jeszcze donate'a możesz zarzucić tak dyszkę, nie? Co najmniej. No bez przesady. Może kiedyś było modne. O, to jest drabinka, pominąłem ją.
Co to było? Nie pamiętam. Fioletowe. Fioletowe. Coś to fajnego dawało. Topaz, topaz, cenna rzecz. Sprzedamy. Myślę, że mining mi się teraz troszkę fajniej podleweluje, bo bardzo dużo copper oresów tu zebraliśmy. Pyk, jeszcze zjemy sobie jednego lika. Jest godzina 8:20. Jeszcze zdążymy, to jest poziom 8. Zostały mi dwa, a drabinka się pojawiła, więc tylko obejdę sobie dookoła. Pozbieram, co jest. Na przykład to, zrobimy przejście. Zabijemy tego małego slajma. Bo też bicie slime'ów podbija mi fighting, o ile był taki skill. Wydaje mi się, że był ten skill do walczenia. Wtedy dawał mi jakieś tam fajniejsze perki, mogę sobie na szybko sprawdzić. Skillsy. Jest combat, no, dobrze pamiętam. Nie wiem, czy oni coś zmieniali w mechanice, to jest już update 1,5, a ja grałem jeszcze na Alfie. Alfie, Becie, nie pamiętam. Zaraz po tym, jak gra wyszła. To jeszcze tam nie było żadnych patchy, nic nie było. Ale mnie pogryzł. Dobra, i drabinka była gdzieś tutaj, jest. I poziom 9. Kwarc. Kwarc, pamiętam, się też przydawał do czegoś. Nie gryzaj mnie. Krytyk wpadł. I od razu zejście drabinką na dół. No chyba to przyspieszyli, bo wydaje mi się, że to tak dobrze nie działało. I Cherry Bomb, którego nie mogę podnieść, muszę coś wyrzucić. Wyrzucimy ten syf. Cherry Bomb jest bardzo fajne, bo mogę ją na przykład sobie zarzucić gdzieś w takim cennym miejscu, powiedzmy tu. Damy jebudubu i będę miał dużo kamieni. Jeszcze geoda mi wpadła. Świetnie, geoda się przyda. You found geode. Tak, jeszcze wcześniej nie znalazłem geody. Pyk, flaczki. Z geody pamiętam, jak właśnie grałem tą pierwszą serię, to mi wypadło no, ten Galaxy Shard czy coś takiego. O, jeszcze journala, co dostałem? Questa, inicjacja. Zabij 10 slime'ów i mamy wejść do Adventurers Guild. Znajduje się całkiem blisko nas. No spoko, mamy od razu questa, więc dostaniemy pewnie jakieś pieniądze za to. Mieliśmy 4000, widzę, małpa coś kupiła. Wydaje nasze hajsy, zaraz to z nią przedyskutuję. No, jeden slime, pyk, ze skrzynek jeszcze geoda wpadła, idealnie. No jest też dosyć późno, więc zejdę ten poziom niżej, żeby mieć 10. Odblokuję sobie to. No myślę, że to sapa wyrzucę, weźmiemy leather bootsa. It's getting late i spadamy na chałupę.